Amerykańscy producenci szukają polskiej rodziny, która wystąpi w nowym reality show Warsaw Chicago. I producenci stawiają taki szereg wymagań. Ojciec powinien pracować jako policjant lub prezes firmy, matka zajmować się domem. Córka ma randkować z chłopakiem, który nie podoba się rodzicom, a jej brat powinien szukać wrażeń z doświadczonymi kobietami. Dobrze by było, gdyby był ścigany przez policję dodatkowo. Dziadkowie mają być przedstawicielami tradycyjnego polskiego katolicyzmu i modlić się za rodzinę po polsku. Rodzina powinna mieć jakąś ciekawą historię do opowiedzenia z czasów II wojny światowej czy Holokaustu. I twórcy Warsaw Chicago zapewniają, że w programie nikt nie będzie kpił z katolicyzmu i Polaków, chociaż o szerzenie uprzedzeń oskarżano ich, gdy robili program o rodzinie włoskiej. Polacy powinni więc uważać. Za produkcję Warsaw Chicago odpowiada Juri Abram Rutman. No właśnie. I polskie rodziny w Chicago powinny zrobić to, co w dowcipie zrobił biedny Żyd Abram, kiedy hrabia Radziwiłł ogłosił, że poszukuje kamerdynera. Wymagania francuski i katolicyzm. No i przyszedł Abram do pałacu i pyta zarządcy, czy kandydat rzeczywiście musi znać francuski? Tak. Czy rzeczywiście musi być rzymskim katolikiem? Tak. To proszę przekazać panu hrabiemu, że nie mogę przyjąć tej posady.